W sprawie określenia szczegółowych warunków przyznawania i odpłatności za usługi opiekuńcze i specjalistyczne usługi opiekuńcze świadczone w miejscu zamieszkania, częściowego lub całkowitego zwolnienia od opłat oraz tryb ich pobierania. Projekt uchwały omówiła kierownik Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Żelechowie pani Ewa Jaśkiewicz. Wyjaśniła, iż od 1 października 2015 roku zmieniły się kryteria dochodowe pomocy społecznej. W związku z tym, że gminny ośrodek prowadzi usługi i specjalistyczne usługi opiekuńcze za częściową odpłatnością w zależności od dochodów na osobę w rodzinie, zachodzi potrzeba zmiany załącznika do uchwały obowiązującej. Koszt jednej godziny usług ustalone jest zgodnie z podjętą uchwałą Rady Miejskiej w 2009 roku. W przedłożonym projekcie uchwały zmienione zostały kryteria dochodowe, które obecnie wynosi 634 zł dla osoby samotnie gospodarującej. Kryterium dochodowe na jedną osobę w większej rodzinie nie może przekroczyć 514 zł, aby usługi świadczone były bezpłatnie. Burmistrz zwróciła się z pytaniem, czy zadaniem Rady Miejskiej jest ustalenie procentu wskaźników odpłatności od ceny usług opiekuńczych, które określa zestawienie tabelyczne w załączniku do uchwały, jakie zmiany może Rada nanieść. Co zmienia się w załączniku do uchwały w stosunku do uchwały poprzedniej? Czy dla osoby samotnej, która uzyskuje 699 zł dochodu, Rada Miejska może podjąć uchwałę o zwolnieniu jej opłaty za usługę? Z czego wynika cena jednej godziny usług i na podstawie czego jest wyliczana? Głos w dyskusji nad projektem uchwały zabierali radni: pani Joanna Piekut, pan Grzegorz Frankowski, Eugeniusz Gałązowski, pan Leszek Dziubak, pan Andrzej Domaszczyński, pan Jacek Bogusz. Podczas prowadzonej dyskusji nad projektem uchwały zgłaszano następujące pytania. Z czego wynika cena jednej godziny usługi? Czy wskaźniki są stałe, czy można je zmienić? W ilu procentach odpłatność za usługi wpływa do urzędu? Ile osób korzysta z usług nieodpłatnie? Jaki wskaźnik jest najbardziej wykorzystywany w gminie? Kto przydziela godziny, dla ile niezbędnych jest do opieki danej osobie? Jakie usługi wykonuje opiekunka dla osoby? Jak rozwiązywany jest problem kosztów dojazdu do osoby potrzebującej opieki? Czy osoby korzystające z opieki nie skarżyły się na wysokość opłat za usługi? Wyjaśnienia na powyższe udzieliła pani Ewa Jaśkiewicz. W wyniku głosowania Komisje Rady Miejskiej jednogłośnie 13 głosami za pozytywnie zaopiniowały projekt powyższej uchwały. Punkt 10. Opiniowanie uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie uchwalenia regulaminu udzielenia pomocy materialnej o charakterze socjalnych dla uczniów zamieszkałych na terenie gminy Żelechów. Pani Ewa Jaśkiewicz wyjaśniła, Że w wyniku przeprowadzonej analizy przez Wydział Prawny Urzędu Wojewódzkiego uchwałę, która Rada Miejska podejmowała na sesji w dniu 17 września 2015 roku, jest sugestia niewielkich poprawek w załączeniu do uchwały. Zmiany dotyczą głównie zapisów graficznych. Zmienia się też zapis w tabeli paragraf 3 w kategorii dotyczącej ustalenia kryterium procentowego dochodów na członka rodziny. Przewodniczący obrad pan Leszek Dziubak zapytał, czy dużo osób korzysta z przyznanego stypendium. Odpowiedzi na powyższe udzieliła pani Ewa Jaśkiewicz. W wyniku głosowania Komisje Rady Miejskiej jednogłośnie 13 głosami za pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie uchwalenia regulaminu udzielenia pomocy materialnej o charakterze socjalnym dla uczniów zamieszkałych na terenie gminy Żelechów. Punkt 11. Opiniowanie uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Burmistrz pani Mirosława Miszkurka wyjaśniła, że planowane zmiany w planie zagospodarowania przestrzennego są uwidocznione w załącznikach do uchwały. Prace nad pozostałymi większymi zmianami w planie, o które wnioskowali mieszkańcy, będą prowadzone w późniejszym terminie po zakończeniu prac nad studium. W chwili obecnej na terenie miasta zmiany dotyczyć będzie przekwalifikowanie przeznaczenia działki przy rondzie, gdzie usytuowany jest budynek byłej księgarni. W Woli Żelechowskiej działka gminna po byłej tuczarni celem właściwego zainwentaryzowania przebiegu linii gazu i teren działki po byłym SKR-ze. Na terenie gruntów Huty Żelechowskiej zmiana obejmować będzie działkę po byłym PGR. Na terenie wsi Kotłówka zmiana będzie dotyczyć terenów gruntów wysypiska śmieci na potrzeby usytuowania źródeł OZE. W wyniku głosowania Komisje Rady Miejskiej 13 głosami za pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Punkt 12. Opiniowanie uchwały w sprawie uchwalenia statusu Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Żelechowie. Pani burmistrz wyjaśniła, że status określa działanie ośrodka i dyrektora Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury. Informacje o realizacji zadań i działalności ośrodka dyrektor składa corocznie sprawozdanie, które jest przekładane Radzie Miejskiej. Opracowanie nowego statusu wynika ze zmiany ustawy o prowadzeniu instytucji kultury. Z ustawy wynika, że w statusie MGOK musi zostać określony szczegółowo sposób powołania dyrektora oraz działalności Rady Programowej. Radni zgłaszali następujące pytania. Jaki jest sposób powoływania dyrektora placówki? Kto powołuje Radę Programową i ile będzie liczyć członków? Wyjaśnienia na powyższe udzieliła sekretarz gminy Krystyna Koryś. W wyniku głosowania Komisje Rady Miejskiej 12 głosami za, przy jednym głosie wstrzymującym się, pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały w sprawie uchwalenia statusu Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Żelechowie.
Punkt 13. Opiniowanie uchwały w sprawie wprowadzenia opłaty targowej. Skarbnik pani Beata Kosyra wyjaśniła ponownie, że w myśl nowych przepisów zachodzi potrzeba podjęcia uchwały z zapisem w treści, że wprowadza się opłatę targową od osób fizycznych, prawnych oraz jednostek organizacyjnych nieposiadających osobowości prawnej. Stawki ustalone w 2012 roku wysokości poboru opłaty są aktualne, niemniej jednak Rada zobligowana jest podjąć uchwałę w takiej treści. W przypadku nieuchwalenia gmina nie będzie mogła od 2016 roku pobierać żadnych opłat. Jeśli do sesji nastąpi zmiana interpretacji przepisów przez Regionalną Izbę Obrachunkową, wówczas zostaną naniesione także poprawki lub będzie wprowadzony drugi projekt uchwały. Pani Beata Kosyra przedstawiła wysokość obowiązujących stawek opłat na terenie gminy Żelechów przyjętych uchwałą w 2012 roku. Punkt 14. Sprawy różne. Pan Andrzej Domaszyński zgłosił problem występujących awarii na przydomowych oczyszczalni w gospodarstwach w Kalinowie. Ponadto radny zainteresowany był wymianą lamp oświetleniowych na terenie gminy. Pani Barbara Wałachowskich poprosiła o zgłoszenie takich faktów do urzędu. Pan Grzegorz Frankowski zakomunikował, że w piątki odbywają się gry w siatkówkę i zachęca do wzięcia udziału wszystkich radnych. Pan Eugeniusz Gałązowski podziękował pani burmistrz za wymianę drzwi garażowych w OSP Żelechów. Ponadto kolejny raz zgłosił potrzebę budowy dalszego odcinka chodnika na ulicy Wilczyskiej. Pan Leszek Dziubak poinformował, że w dniu 27 września odbyły się w Woli Żelechowskiej zawody drużyn OSP. Spośród 11 jednostek gminy Żelechów udział w zawodach wzięło jedynie 8, co wywołało niezadowolenie wśród straży. Należałoby zastanowić się w przyszłości, w jaki sposób zdyscyplinować jednostki do wzięcia udziału w zawodach. Pan Ryszard Bogusz zgłosił propozycję, aby zaproponować zarządowi lub prezesowi OSP Żelechów przeprowadzenie kontroli wśród straży w zakresie wyposażenia jednostek, a także ich działalności. Radny ponadto poinformował, że kilka dni wcześniej została przeprowadzona kontrola hydrantów pod kątem ich sprawności. Pani burmistrz wyjaśniła, że gmina nie ma możliwości przeprowadzenia kontroli jednostek, a jedynie sama jednostka straży jako stowarzyszenie może podjąć stosowną uchwałę co do jej działalności. Ponadto poinformowała, że na sesji Rady Miejskiej zostanie przekazany policji zakupiony nowy samochód służbowy. Na temat wymiany lamp oświetleniowych pani burmistrz wyjaśniła, że ogłoszony jest przetarg i do 10 listopada wyznaczony jest termin składania ofert. Pani Aneta Ośko zapytała, czy gmina Żelechów może usytuować znak drogowy przy drodze powiatowej w Janówku w kierunku lasu do Stefanowa. Na powyższe pani burmistrz wyjaśniła, że w kwestii usytuowania znaków drogowych w drodze powiatowej należy wystąpić o zgodę do Powiatowego Zarządu Dróg.
Pan Leszek Dziubak zgłosił potrzebę podcięcia gałęzi drzewa zagrażającego linii elektrycznej w Woli Żelechowskiej na wysokości posesji pana Kruga, o co występował już do Zakładu Gospodarki Komunalnej. Pani Monika Gugała zapytała na temat wykonania oświetlenia ulicznego na odcinku drogi powiatowej w Piastowie. Pani burmistrz wyjaśniła, że zadanie to przesunięte jest do realizacji w późniejszym terminie, natomiast obecny wyłoniony jest wykonawca na montaż lamp oświetleniowych na istniejących słupach przy drodze Piastów-Stefanów. Pani Ewa Biernacka zapytała, na jakich zasadach zatrudnieni są pracownicy do sprzątania na terenie miasta. Na powyższe pani burmistrz wyjaśniła, że osoby sprzątające zatrudnione są przez Biuro Pracy spośród osób bezrobotnych wykazanych przez gminę. Pan Andrzej Domaszczyński zapytał, czy w bieżącym roku będzie wykonane utwardzenie placu przy świetlicy w Goniwilku. Pani burmistrz wyjaśniła, że na najbliższej sesji zostanie radnym przedstawiony projekt uchwały do zaakceptowania przesunięcia środków budżetowych na to zadanie. Niemniej jednak wykonanie robót wiązać się będzie również z warunkami pogodowymi. Punkt 15. Zamknięcie obrad. Wobec zrealizowania porządku obrad o godzinie 16:10 przewodniczący pan Leszek Dziubak zamknął obrady wspólnego posiedzenia Komisji Rady Miejskiej w Żelechowie. Protokołowała pani Barbara Lewandowska. Przewodniczył obrady Leszek Dziubak. Dziękuję.
Dziękuję za odczytanie sprawozdania. Czy są pytania w sprawie odczytania sprawozdań? Nie widać. Przechodzimy do kolejnego punktu. To jest punkt piąty w sprawie dokonania zmian wieloletniej prognozy finansowej gminy Żelechów na lata 2015-2026. Są pytania? Uchwała nr 12/76/2015 Rady Miejskiej w Żelechowie z dnia 5 listopada 2015 roku w sprawie dokonania zmian wieloletniej prognozy finansowej gminy Żelechów na lata 2015-2026. Uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. W wieloletniej prognozie finansowej gminy Żelechów na lata 2015-2026 wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy. Załącznik nr 1 obejmujący dochody i wydatki bieżące, dochody i wydatki majątkowe, wynik budżetu, przeznaczenie nadwyżki oraz sposób sfinansowania deficytu, przychody i rozchody budżetu, kwotę długu oraz sposób sfinansowania spłaty długu otrzymuje brzmienie zgodne z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Punkt drugi. Załącznik nr 2 obejmujący wykaz przedsięwzięć do wieloletniej prognozy finansowej otrzymuje brzmienie zgodne z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Punkt trzeci. Objaśnienia do wieloletniej prognozy finansowej na lata 2015-2026 otrzymują brzmienie zgodne z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Żelechowa. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki. 13. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Przy jednym głosie wstrzymuję.
Przechodzimy do kolejnego punktu, do zmian w budżecie. Czy są pytania? Proszę Pani Radna Przedziecka.
Ja chciałam zapytać, czy ja dobrze zrozumiałam, że te pieniądze, te 166 tysięcy głośniej?
Mikrofonu.
Ja chciałam zapytać, czy ja dobrze